No dobra. Mm, dobra. Tu, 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 tu. Chyba starczy mi tego metalu już. <laughs> Mam nadzieję, że jakoś nie będzie mega zamulać. Stream jakoś, kurczę, pieczony. Mam ustawienia niby pod Twitcha, nie pod YouTube'a, także może minimalnie chyba zacinać. But I'm not sure. Yy. Gdzie ja teraz ja mieszkam, w którą stronę? Yy. Tam? Nic nie widzę. Yy. Tam są dwie góry, tam. Masakra. Lecę z nim? Lecę. <laughs> Będę musiał sobie ogarnąć wszystko na... Cześć, cześć. Będę musiał sobie ogarnąć mur. Do końca. Także. Zobaczymy. Hm. Mi tylko na podglądzie tak przycina, czy? Nie mam pojęcia. Może jakie buforowanie jest, czy coś? Kurwa, nie wiem. Albo będę musiał bitrate zmienić. Mhm. Dobra. Mm. Gdzie on poleciał? O matko. O matko, aż tam. <laughs> Ja pitole. <laughs> Dobra. Mm, metal. Metal, metal, metal. Kamień, kamień. Metal. Tyle. Mm, dobra. Typ, typ, typ. Mogę już iść? Nie mogę jeszcze. Metal. Teraz dalej nie mogę iść. Teraz już mogę. Ty, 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 ty. Aha. Dwa. To, to. To, to i to. Mm. Mm. Tylko myślę, kuźwa, jak to zrobić. Mm. Cztery na cztery. Wiem. Kurwa, się zbugowałem. Ym. Struktury, fundamenty. Nie, to ściany. Keep a rowing wall. Keep wall round red. Keep diagonal. Chciał... Tych będę potrzebował. Niezwykłych. Mm, teraz tego. Kurwa, nie wskoczę. Ryp, typ, typ, typ. To jest w jedną stronę? Nie. Mm. <laughs> Sufit. Albo, albo filarami. Mam filary? Mam. A to i tak mi się pod sufit podsadzi, myślę tu. Nie, pitan. Czy tak, tak muszę zrobić sufit? <laughs> Mm. Dobra.
Hmm. Aha, dobra, wiem. Co mi braknie? Kamienia czy... Kamienia mi teraz braknie, ja pierdolę. Gdzie jest myszka? A, on ma jeszcze w sumie kamień sobie. Kamień, kamień. A i metal dorzucę. Mm. Kamień, metal, kamień. Struktury. Co możemy zrobić? Yy... Cynk. Tylko. Mm. Zwykłe chyba. A to można też połówkami robić. Pff, nie, wróć to. Tego nie chcę, tego nie chcę. Jak to się cofa teraz? Kurwa, C. Aha, wyczyść kolejkę, ale wtedy mi wyczyści całą. Gówno. Eee, ściany. A jeszcze, co mi się robi? Fundament? Nie. Mm, jeszcze fundamentu potrzebuję. Kurwa, żebym sobie zrobił. Nie weź wszystko, tylko... Keep fundament. Zrobi mi ten sufit? Wall around. No jeszcze nie. Ceiling. pięć i... Keep wall, keep fundament. A, mam fundament. Muszę sprawdzić, jak to będzie działać. O kurwa, jak ja się tu już przeciążyłem, to... No, w sumie to ja popostawiam trochę tego, bo to i tak będę się popostawiać. Mm. Ogólnie to będzie teraz taki odcinek bardziej budowniczy, także nie będę miał tu dużo bijatyki w ogóle. <laughs> Typ, typ, typ.
Dobra. A tak kliknę, się zamknie? Nie. Mm. <laughs> Gdzie mam sufit? Tu. Spod pięć, tak. Czyli tu muszę go dać i mogę pod ten fundament? Tfu. Filar pod tym, żeby to... I pod tym filarem. Dobra, trzyma się. Tak będę musiał robić. O ja pitole. Nie po co ja to zamykałem. Masakra. Hmm. Będę chciał na szerokość mm, taką. Albo za dużo już chyba będzie. Nie, no dobre powinno być, kuźwa. No to jak ma być wieża, to wieża. Eee, nie to. Siódemka. Mm. Tylko nie wiem, jak to pójdzie z tym. Mm, ile mam tego? To jest siedem. To jest ściana. Pod którym ja miałem? A pod piątką. <laughs> To dupka trochę. Dwa na sześć. To tę ścianę musiał rozmontować. No to wygląda. Tyk, tyk. Tyk, tyk, tyk. Mam nadzieję, że... O matko. Czyli będę musiał jeszcze raz tu postawić. Eee... No dobra. Jakoś trzeba będzie sobie poradzić. Eee, dać fundament pod to, pod to. Mm, zero. No inaczej nie będzie można chyba to zrobić. Położyłem? Serio? Ale pod to, halo. O! Jest. <laughs> Ale tu. <laughs> Przymłodziłem, kurczę sobie. Czyli teraz musi być dwa na długość, tylko czy tak, czy tak bez fundamentu, bez czego? Bez, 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 bez filarów. Tego nie zrobię. Co to tak? Z czym on się bije? A z raptorem. Co ty tam robisz, człowieku? Już? <laughs> No. Podłoguj mnie. Już? Grzeczny. Mm. <laughs> Czy tak, czy tak będę się tutaj walla podwyższyć? Tu, tu. No i tu niestety, tego jednego. Albo stety. <laughs> To są takie krótkie tutaj na YouTubie y, odcinki, bo reszta i tak przejdzie pewnie na, na Twitcha. Aha, miałem robić kurczę sufity, zapomniałem. Jak fundamenty mam jeszcze postawiać. Narobiłem się ich, a ich nie stawiam. A, tu już sufit wchodzi, tak? Tu tak. Tu jeszcze już nie. O, ty już fundamentu nie mam. siedemdziesiąt ścian mi zostało. Eee, ile tam miałem mieć tych sufitów? Ceilingów, a tu mam dwa. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście sobie zrobię. Przydałyby mi się te ceilingi, ale mm, nie wiem, jak one będą skręcać. Double floor to high. Aha. No to tak średnio to pójdzie. Jeszcze co? Yy, filara, bo ja mam został mi jeden. Struktury. Pff, filary. Nie ma innych filarów?
A pilar, nie pilar, kurwa. P, I, L. Nie, skipuję tyle. Dobra, trudno. To i to przerzucamy i super. Zobaczymy, może jak pójdzie to wszystko tak jak będę chciał, żeby poszło, to będzie zajebiście, naprawdę. Tylko z moim szczęściem nie pójdzie. Tak, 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 tak. Ej, ty i wziąłem te skośne, czy nie robiłem w końcu tych skośnych? Nie robiłem chyba tych skośnych, nie? <laughs> Filar. Struktury. Tfu, nie ten. Kurwa mać. Ten i ten. Ten. I dam na miejsce bramy. I ten na miejsce tego czegoś. Nie wiem, co to jest w ogóle. <laughs> Co to zamykam, jak tak zaraz wchodzę, kuźwa. Się potem dziwię, czego nie mogę. O. O, super. Poszło. Mm, to co teraz tu? Dajemy to. Krzywa ściana tu, a tu idzie normalna, tylko że nie mam. <laughs> Spoko. To fajna wieżyczka z tego będzie. Tylko, tylko co? Tej, bo mam jeszcze drugi. A tu do drugiego i tak nie będę wiedział jak dokładnie, bo tu muszę jakoś tą górę <laughs> obejść. Żeby jakby góra była w mojej wieży. Tylko co? Ósemkę użyłem, tak? Czy to jest... Która? Mm. Ja right użyłem. Sailing. Ja użyłem left. Ten? Ten użyłem. Jeszcze jeden potrzebuję. I dwa left, czyli jeszcze jeden left. Eee... Zwykłych walli nie mam? Nie no, mam walle, to co mi się kuźwa wydawało, że nie mam. A, fundamentów nie mam.
Aha, no tak. Fundamentu na to pójdzie z tysiące. Jak będę chciał jeszcze piętra robić. To będzie z pięć pięter. Przynajmniej taki mam zamiar. To będzie robota, robota, ale to wszystko reszta na Twitchu będzie, także. Bo na YouTubie tak, i tak tego nikt nie ogląda. A szkoda, szkoda nawet, no, że tak to powiem. A, wziąłem to niepotrzebne. Dobra, trudno. Jak nie jestem obciążony, to mnie to rybka. Tu, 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 tu. O. Raz, dwa. I tu już wchodzą te... Czy nie? Czy trzy? Trzy. A to tu jest na trzy, nie na dwa. O ty kurde. Mm, czyli mam, o mam, dobra. No jaki to jest ten right? Left. Czy to tak samo right mi pójdzie? A nie. Osiem. A dobrze. Super. Mm. Aha, jeszcze nie mam tych krzywych ścian. Tyk. Czwórka. Mam nadzieję, że tam dałem fundament. Jest. To też jest? Już jest. Siedem. Myślałem, że mi się nie uda, nie? Przez tą górkę. Mm. Jak wymaga pobliski fundament? Czy nie powstaje tutaj tej ściany? Pobliski. Aha, czyli to musi się już wspierać na fundamencie. Kurwa. Czyli będę tu musiał zrobić coś takiego. Kurczę. O matko. Nie mam tu nic. Jest wiwerna. Eee, chodź tu. No. Stój. Mm. Gdzie pójdzie usiąść? Pitol, z nią to są zawsze dwa światy. Tylko że jak na niej podlecę. O, level wpadł. A, to w H P pójdziemy. No i damage. Spoko.
Mm. To się już liczy jako fundament, czy mi tego nie zaliczyło? Mam nadzieję, że zaliczyło. Już ile wypadł? O kurde. Eee, b, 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 b. A, niech ma wyobrażenia. Niech bije miliony. Mm, mam nadzieję, że mi to dało jako fundament, bo będę musiał skrócić wtedy inaczej całą wieżę o jeden. Ale super, dobra, jest. Mm-hmm. No dobra, jak wszystko tak jest, to niech wszystko tak będzie. Mm, siedem. Chyba że tam były takie okna wysokie na dwie chyba ściany. Takie szklane, normalne. To chyba sobie wtedy tutaj takie wstawię. No ale póki co na takim czymś, takim czymś <laughs> będę musiał robić. Już jest dwadzieścia dwie minuty. No to już będę powoli kończył na YouTubie niestety. No i dwadzieścia dwie minuty zrobiłem tylko tyle, nie? <laughs> Masakra. Yy, teraz co? To będzie ściany i keep wall diagonal. Jedno? Kamienia nie mam. O, to mam dwieście. No. Ceiling jeszcze mam. O, fundamenty. I te walle. Dobra, super. To może uda mi się to... Znaczy, <laughs> uda mi się. Ale z czym się tam leje? No nie, wiwerna. Myślałem, że cyferki lecą. Mm. Super. No. Dobra. Eee, cztery, cztery. Spoko. Jest spoko. Ciekawe, czy to będzie duże z zewnątrz. Bo to będzie taka malutka. Stojąca. A to będzie taka ogromna, myślę. Tu jeszcze będę chciał dodatkowe filary zrobić, żeby tylko nie tak z jednej strony był filar, bo to tak lipnie trochę wygląda.
Tylko nie wiem, przy którym to było. O, drukarka, za-, drukarka będzie czyścić. Kuźwa, zachciało się. Nie wiem, czy będzie słychać. Mam nadzieję, że nie. I co, kamień, tak? To on coś miał jeszcze sobie chyba kamienia. Kamień, kamień, kamień. No i spoko. O matko, zapomniałem, że jestem przepe-, prze-, przepełniony. Kamienia przerzucę. Mm. Aha, tu jest, nie wiem, kamień. I co? Ściany. Tylko nie wiem, na jaką wysokość ja to zrobię. I co będzie potem? Wyżej jeszcze. Dobra. Yy. Przynajmniej, żeby było na dwie wysokości, bo żeby mi tutaj nic nie wskakiwało. No. Potem już będzie z górki. No i spoko. Będę musiał jakieś schody ogarnąć albo drabinę. A nie, są schody kręcone. To luz. Mm, trzy, cztery. Dobra. To już będzie spoko wyglądać. Aha, jeszcze tutaj zwykły wall muszę wstawić. I to będzie taka śmieszna, ładna, kręcona w ogóle wieża. Taka półokrągła. Bo tam to jest taka kanciasta. Aha, jeszcze filary muszę zrobić, tak? I te dalej boczne ściany. Mm, struktury. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem starczy, myślę. I co? Yy, ściany. Ich dużo mu trzeba. A, walnę te czterdzieści. Niech będzie. To jeszcze dwie minutki i tyle. Z live'a. Przechodzę znowu na Twitcha.
<laughs> Dobra, filar się zrobił. Dobra, będzie więcej tutaj zrobienia od filarów i tego wszystkiego niż roboty. Oj, znowu kamienia mi braknie, muszę jeszcze skoczyć po kamień. O, ty już nie masz. Znaczy, dobra, stój, bo on ma metal akurat. Od kamienia jest myszka. Dobra. Pięć. A już przeciążony? O matko. Aha, mam tych struktur. Sorry. Telefon. Dobra, skoro jest już telefon, już jest, będzie prawie te trzydzieści minut, to dzięki za oglądanie i zapraszam na Twitcha, gdzie jest życie tego całego serwera. Trzymaj się. Cześć.